Czy zauważyłeś, że kiedy ktoś robi się zdenerwowany, zwykle mówi się mu, aby głęboko oddychał? Nie jest to przypadkowe powiedzenie. Według jednej z buddyjskich mądrości, oddech jest mostem, który łączy życie z myślą. Oznacza to, że kontrolując swój oddech, mamy bezpośredni wpływ na nasz umysł i emocje. W tym wideo odkryjemy, w jaki sposób mistrzowie zen używają technik oddechowych, ujawniając tym samym sekret ich niesamowitej koncentracji, spokoju i długowieczności. Po obejrzeniu tego filmu zrozumiesz, jak potężne może być świadome oddychanie, co pomoże Tobie osiągnąć spokój umysłu oraz stać się bardziej zrelaksowanym, skoncentrowanym i szczęśliwym człowiekiem. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Starożytna mądrość mówi nam, że każdy oddech, który bierzesz, nie jest tylko konieczną czynnością, ale cennym zasobem, który ma niebywały wpływ na całe nasze życie. Aby to w pełni pojąć, rozważmy sobie na początek pewną zależność. Króliki oddychają z prędkością od 30 do 60 oddechów na minutę i żyją przez 8 do 12 lat. W przeciwieństwie do tego ludzie biorą od 12 do 16 oddechów na minutę i cieszą się życiem trwającym od 70 do 90 lat. Jednakże weźmy pod uwagę żółwia, który oddycha tylko 5 do 6 razy na minutę i co zadziwiające, może żyć od 500 do nawet 600 lat. Prowadzi nas to do intrygującego konceptu, który mówi nam, że im mniej oddechów organizm bierze, tym dłuższy jest jego potencjalny okres życia. W jaki sposób więc starożytna mądrość połączyła kontrolę oddechu z długowiecznością i dobrym samopoczuciem? Starożytni zdali sobie sprawę, że nasze życie nie jest mierzone w latach i miesiącach, ale w liczbie oddechów, które bierzemy. Poprzez zmniejszenie prędkości oddechu i zwiększenie jego głębokości wierzyli, że życie może być przedłużone. Branie silnych, głębokich oddechów może nieść za sobą niezwykłe efekty zdrowotne. Nie tylko niszczy szkodliwe bakterie w naszych ciałach, ale także wzmacnia zdolność naszych komórek do walki z chorobami. Nasz mózg także korzysta z właściwego oddychania. Głębokie oddechy poprawiają świadomość, pamięć, myślenie i rozumienie naszego mózgu. To jak dodawanie naszemu mózgowi dodatkowego paliwa. Większość ludzi jednak nie zdaje sobie sprawy, że oddech to coś więcej niż tylko wdech i wydech. Nasz oddech ma bezpośredni związek z naszym stanem umysłu i fizycznym samopoczuciem. Temu też nie jest zaskoczeniem, że jogini od wieków praktykują kontrolę oddechu, aby osiągnąć stabilność umysłową i fizyczną. Zmniejszenie liczby oddechów może prowadzić do wyostrzonej percepcji. Jeśli oddychasz z prędkością poniżej 11 oddechów na minutę, możesz zauważyć, że stajesz się bardziej wyczulony na dźwięki, nawet na najcichsze szepty natury.
Tak jak pilotem możesz zwiększyć głośność w telewizorze. Tak głębokim, wolnym i świadomym oddychaniem zwiększasz głośność i intensywność swego życia. Dalsze zmniejszenie tempa oddechu może całkowicie otworzyć bramy do nowego świata. Poniżej 6 oddechów na minutę możesz odkryć, że zaczynasz rozumieć, jak działają martwe przedmioty. Będziesz odczuwać wibracje martwego świata i jego połączenie z wszechświatem. Ale to nie wszystko. Głębokie, powolne oddychanie jest związane z bardziej stabilnym i dłuższym życiem. To prosta, ale skuteczna metoda na zwiększenie swojego zdrowia i szczęścia. Kiedy kontrolujesz swój oddech, zyskujesz kontrolę nad swoim umysłem i emocjami. To jak posiadanie pilota do swoich stanów umysłowych i emocjonalnych. Wyobraź sobie, że jesteś w stanie pozostać spokojny i opanowany nawet w najbardziej stresowych i wymagających sytuacjach. To właśnie jest potęga kontroli oddechu. Jak więc w końcu opanować swój oddech i odblokować te niesamowite korzyści, które z niego płyną? Wszystko zaczyna się od zrozumienia związku między oddechem a twoim ciałem. Rozłóżmy to na części. W normalnych warunkach twój wdech ma około 10 palców długości, a wydech około 12 palców. Jednak podczas różnych czynności ten stosunek może się dramatycznie zmieniać. Na przykład, gdy jesz, twój wdech może rozciągać się do 16 lub 17 palców, a gdy energicznie spacerujesz, może osiągnąć 22 do 24 palców. Podczas bardziej intensywnych czynności, takich jak bieganie, wdech może sięgać 45 do 50 palców. Twój oddech podczas tych czynności jest jak potężna siła natury. Istnieje jednak jeden aspekt, na który musimy zwrócić szczególną uwagę. Jest nim twój wydech. Kiedy jesteś zaangażowany w intymne czynności, w tych momentach twój wydech może się rozciągać do niespotykanych długości, osiągając od 50 do 60 palców. Jest to niezwykła transformacja oddechu. Gdy śpisz, twój oddech przybiera jeszcze inną formę. Wydech może rozciągać się do 60, a nawet 70 palców, niczym delikatna, kojąca bryza. Możesz się teraz zastanawiać, jakie jest znaczenie tych zmian w oddechu. Otóż oferują nam one wgląd w świat naszych emocji i umysłowych stanów. Sposób, w jaki oddychasz, zmienia się w zależności od twoich uczuć i myśli. Twój oddech reaguje nawet na twoje nawyki żywieniowe i styl życia. Jest to bezpośrednie odzwierciedlenie twojego wewnętrznego świata. Twój oddech to most pomiędzy twoim ciałem a umysłem. Jeśli chcesz zrozumieć i zarządzać swoimi stanami umysłowymi i emocjonalnymi, musisz przejść przez most swojego oddechu. Twój oddech to ścieżka do twojego wewnętrznego świata i klucz do odblokowania twojego ukrytego potencjału. Pomyśl teraz o śpiącym dziecku.
Czy zauważyłeś, jak z każdym oddechem jego brzuch unosi się i opada? To najbardziej naturalny i prawidłowy sposób oddychania. Głębokie oddychanie brzuszne utrzymuje umysł dziecka w stanie ekscytacji i lekkości, a ich ciało funkcjonuje w bardziej naturalny sposób. Dzieci nie trzymają w sobie emocji przez długi czas. Jeśli popełnią błąd i spotkają się z naganą lub karą, szybko zapominają i wracają do swoich zabaw. Ich emocje są przelotne, a oddychanie przychodzi im naturalnie. Temu też dzieci są takie proste. Ich głęboki, naturalny oddech utrzymuje ich umysły wolne, a emocje pod kontrolą. Prawda jest taka, że taki rodzaj głębokiego oddychania jest niezbędny u każdego z nas. Natura pierwotnie dała nam dar głębokiego oddechu. Jednak gdy dorastamy, często zmieniamy nasze naturalne wzorce oddychania. Wielu z nas z wiekiem przestawia się, oddychając z piersi zamiast z brzucha. Ta zmiana oddechu jest często związana z naszymi troskami i niepokojami. Gdy nasz oddech staje się krótszy, nasze umysły wypełniają się stresem i negatywnością. Teraz wyobraź sobie świat, w którym twój oddech jest długi i głęboki, tak jak wtedy, gdy byłeś dzieckiem. Ten długi oddech przynosi szczęście i spokój, podobny do tego, który odczuwałeś w najmłodszych latach. Jest to w zasięgu twojej ręki, jeśli nauczysz się kontrolować swój oddech i odblokujesz swój ukryty potencjał. Jak więc zacząć tę podróż ku opanowaniu oddechu? To proste. Wróć do sposobu, w jaki oddychałeś jako dziecko, z oddechem zaczynającym się w twoim brzuchu. Kiedy z powrotem zaczniesz głęboko oddychać, zauważysz, że twój umysł staje się bardziej zrelaksowany i skoncentrowany. Doświadczysz uczucia spokoju i jasności, tak jak doświadcza tego dziecko. Ale co z tymi niesamowitymi joginami i mędrcami, o których słyszałeś? Tymi, którzy mogą żyć 100, 150, a nawet 200 lat. W jaki sposób osiągają oni tak niesamowitą długowieczność? Wszystko sprowadza się do energii prana. Energia prana jest wszędzie wokół nas, a jogini opanowali sztukę wykorzystywania tej energii poprzez kontrolę oddechu. Mogą używać tej energii według swoich potrzeb, dzięki czemu mogą dłużej żyć i odblokowywać w swoim życiu niezwykłe zdolności. Jogini mają moc kontrolowania swojego oddechu, a co za tym idzie, swojej życiowej siły. Mogą nawet zatrzymać swój oddech na życzenie. W istocie znaleźli oni sposób na odkrycie tajemnic życia. Teraz możesz się zastanawiać nad niesamowitym potencjałem leczniczym kontroli oddechu. Niektóre choroby, które nie mają lekarstwa, mogą być leczone właśnie poprzez opanowanie swojego oddechu.
Kontrolując swój umysł i mózg, możesz znaleźć ulgę i uzdrowienie, których nowoczesna medycyna nie jest w stanie zapewnić. Wyobraź sobie życie, w którym wzloty i upadki nie mają nad tobą władzy. Wyobraź sobie życie, w którym pozostajesz niezachwiany i opanowany, niezależnie od wyzwań, które napotykasz na swojej drodze. To właśnie jest potencjał jogina, który opanował kontrolę oddechu, a także twój, jeśli również zawładniesz nad swoim oddechem. Poświęćmy chwilę, aby docenić niesamowitą moc oddechu w świecie przyrody. Czy kiedykolwiek widziałeś lwa lub tygrysa zachowującego się jak łagodny zwierzak w obecności niektórych joginów? Ta transformacja zachodzi, ponieważ jogini mają kontrolę nad swoim oddechem. Ustanowili oni połączenie z królestwem zwierząt dzięki swojej mistrzowskiej kontroli oddechu. Dopiero zaczęliśmy zgłębiać, co może nam zaoferować kontrola oddechu, od wzmocnionych zmysłów po niezwykłe moce. To podróż, którą warto rozpocząć, a oto jej sekret. Kontrolując swój oddech, możesz pomóc sobie kontrolować swoje własne pragnienia. Nic dziwnego, że starożytna mądrość radzi nam kontrolować żądzę i gniew, ponieważ emocje te ściśle związane są właśnie z naszym oddechem. Gdy opanujesz swój oddech, zyskasz kontrolę nad tymi pragnieniami. Jak więc ćwiczyć kontrolę oddechu i odblokować ukryty w tobie potencjał? Wszystko zaczyna się od zrozumienia twojego oddechu. Jako dziecko naturalnie oddychałeś z brzucha. Ten głęboki i długi oddech utrzymywał twój umysł lekki, a ciało w harmonii. Ale kiedy dorastamy, wprowadzamy zmiany w naszym życiu, które wpływają na nasz sposób oddychania. Zaczynamy oddychać z piersi, co prowadzi do krótszych, płytszych oddechów. Ta zmiana może sprawić, że nasze umysły wypełnią się zmartwieniami i nonsensami. Jednak już dziś, w prosty sposób, możesz powrócić do naturalnego sposobu oddychania. Niezależnie od tego, czy w tym momencie siedzisz, czy leżysz, już teraz, tak jak dziecko, zacznij oddychać z brzucha. Kiedy to zrobisz, zauważysz, że twój umysł staje się bardziej podekscytowany i lekki, tak jak wtedy, gdy byłeś dzieckiem. Pamiętaj, że oddychanie jest mostem pomiędzy twoim ciałem a umysłem. Jeśli chcesz zrozumieć swój wewnętrzny świat i wprowadzić zmiany, musisz przejść przez most swojego oddechu. Twój oddech to klucz do odblokowania twojego ukrytego potencjału. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tymi legendarnymi joginami, którzy mogą żyć przez wieki, mają oni dwie kluczowe rady. Po pierwsze, bierz pełne oddechy, które sięgają twojego pępka. Po drugie, utrzymuj prosty kręgosłup. Te proste praktyki mogą okazać się transformujące. Energia prana jest kluczowym aspektem mądrości joginów. Jest wszędzie wokół nas, a jogini nauczyli się, jak kontrolować tę życiową siłę i czerpać z niej korzyści.
Dzięki temu mogą oni używać tej energii zgodnie ze swoimi potrzebami. Mogą wydłużyć swoje życie i odblokować w sobie niezwykłe moce. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że moce te mogą być obudzone tylko wtedy, gdy istnieje chęć i sposób na obudzenie ich w Twoim umyśle. Twój oddech jest fizycznym przejawem Twojego umysłu oraz mostem do Twojego wewnętrznego świata. Jeśli chcesz odkryć swój ukryty potencjał i dotrzeć do tych uśpionych mocy, kontrola oddechu jest w tym wypadku kluczowa. Oprócz samych joginów, warto w tym momencie wspomnieć również o współczesnym mistrzu świadomego oddechu Wimie Hofie, znanym również jako Człowiek Lód. Wim Hof stał się ikoną dzięki swoim niezwykłym technikom oddechowym, które mają ogromny wpływ na życie ludzi na całym świecie. Jego metoda, znana jako metoda Wima Hofa, łączy głębokie oddychanie, ekspozycję na zimno i medytację. Wim naucza, że praktyki te mogą poprawić zdrowie, zwiększyć odporność na stres, a nawet pomóc w leczeniu różnych chorób. Wielu ludzi stosujących te techniki zgłasza poprawę samopoczucia, zwiększoną energię i lepszą koncentrację. Jednym z praktycznych ćwiczeń, które zaleca Wim Hof, jest technika głębokiego oddychania. Oto jak możesz to zrobić krok po kroku. Znajdź spokojne miejsce, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Weź głęboki wdech przez nos, napełniając płuca powietrzem, aż poczujesz lekki dyskomfort. Następnie spokojnie wypuść powietrze przez usta. Powtórz ten cykl 30 razy. Po ostatnim wdechu wypuść powietrze i wstrzymaj oddech tak długo, jak to możliwe. Gdy poczujesz potrzebę wzięcia oddechu, zrób głęboki wdech i przytrzymaj w sobie powietrze jeszcze przez 15 sekund, a następnie swobodnie je wypuść. Istotne jest również prawidłowe przygotowanie się do wykonania tego ćwiczenia. Upewnij się, że jesteś w ciepłym miejscu, masz luźne ubranie i nie jesteś głodny ani odwodniony. Regularne praktykowanie tej techniki może poprawić Twoją kondycję fizyczną, zwiększyć odporność na stres oraz poprawić ogólną jakość życia. Wim Hof twierdzi, że jego metoda nie tylko wzmacnia ciało, ale także umysł, pozwalając ludziom na lepsze zarządzanie emocjami i osiągnięcie stanu głębokiego spokoju. Dzięki jego technikom ludzie odkrywają, jak potężnym narzędziem może być świadomy oddech, wpływając tym samym na swoje zdrowie, samopoczucie i życiową równowagę. Tak więc już to masz. Niesamowita moc kontroli oddechu i mądrość nie tylko starożytnych, a również i współczesnych nauczycieli.
To podróż samopoznania i mistrzostwa, która może poprawić Twoje zdrowie, wydłużyć Twoje życie i odblokować w Tobie niezwykłe zdolności. Kontrola oddechu to nie tylko praktyka zarezerwowana przez joginów i mędrców, to ścieżka dostępna nam wszystkim. Wracając do naturalnego sposobu oddychania głęboko z brzucha, możesz znaleźć spokój, klarowność, a nawet obudzić w sobie potężne moce, które do tej pory były w tobie uśpione. Pamiętaj, że twój oddech jest mostem pomiędzy twoim ciałem a umysłem. Opanowując swój oddech, możesz odblokować swój prawdziwy potencjał i rozpocząć transformacyjną podróż do osiągnięcia spokoju umysłu i samopoznania. Na koniec, jak zwykle, zostawię Cię z pytaniem. Oto ono. Czy podczas tego filmu przyłapałeś się na tym, że twój oddech jest płytki, a zamiast do brzucha nabierasz powietrza do klatki piersiowej? Jakie kroki możesz podjąć już dziś, aby zacząć ćwiczyć świadomy oddech i korzystać z jego potencjalnych korzyści? Koniecznie podziel się tym z innymi w komentarzu na dole pod tym filmem. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.